Ja mimo wszystko i moja małżonka również wyraźnie rozdzielamy, co jest e, prywatne, co jest taką naszą prywatnością, która nie podlega dyskusji, a co, co jest na, co można pokazać innym. To znaczy każdy, kto choć odrobinę tak naprawdę zaangażuje się i, z, i, i przeanalizuje, co my robimy, zauważy, że tak naprawdę my tylko pozornie przekraczamy pewne granice prywatności. Nasze dzieci, nasz dom, to wszystko, co jest niezwykle istotne w utrzymaniu jakiejś prywatnej sfery, pozostają wciąż niedostępne i tak będzie, bo, bo postawiliśmy sobie wyraźne granice. My dość świadomie pewne rzeczy w social mediach i na YouTubie w tej chwili robimy, w tym sensie, że nas obdarto i tak i tak z prywatności wiele lat temu. Przyczyniły się do tego tabloidy, przyczyniły się do tego portale plotkarskie, paparazzi. No więc w pewnym momencie tak naprawdę i tak to straciliśmy. Udało nam się zachować prywatność naszych dzieci, o co walczymy bardzo konsekwentnie i z, właściwie bez, bez skrupułów i, i bez, bez, grani-, bez granic. Właściwie no, ja jestem bardzo brutalny w utrzymywaniu prywatności życia moich dzieci i w ogóle ich wizerunku. Natomiast no, nie mają wpływu na to, jak wygląda moja prywatność, mnie jako osoby, jako Macieja Dowbora czy mojej żony, ale mm, tworząc content do social mediów na Instagramie, a w tej chwili też na YouTubie, e, trochę wybiliśmy oręż z ręki tabloidów. Tych artykułów może nie jest mniej, ale tak, paparazzi za nami nie jeżdżą, bo po co? My i tak pokazujemy wiele, robimy zdjęć, więc co tutaj? Nie ma sensu. Taniej jest po prostu zrobić screen z naszego Instagrama.
Mówi pan, że wyznaczył pan granice. To są między innymi dzieci, to czego nie publikujecie. Co jeszcze?
Nasz dom, e, nasze, no, <laughs> nasze życie <laughs> intymne. E, my raczej staramy się gdzieś pokazywać w social mediach taki styl bycia i życia, który jest prawdziwy, który, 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 którym, którym faktycznie my żyjemy. Nie jesteśmy, ja zawsze się śmieję, taką słodko pierdzącą parą. Nigdy nie chciałbym być w taki sposób postrzegany. Staram się nie, nie, nie wprowadzać w to, w ten świat internetu ludzi, którzy sobie tego nie życzą. Znaczy staram się, nie robię tego. Próbuję zrobić wszystko, żeby w świecie, w którym ja funkcjonuję, który z założenia zabiera nam prywatność, zachować tej prywatności jak najwięcej i paradoksalnie właśnie dzięki temu, co robimy, jestem w stanie to uzyskać.